Hej, cześć, witajcie, z tej strony Leonex i witam was w moim poradniku, jak latać samolotem szturmowym. W tym poradniku dowiecie się, jakie uzbrojenie i pociski warto wybierać dla samolotu szturmowego, czym jest opcja odległość celowania i jakie ma ona dla nas znaczenie, jaką bronią co zniszczymy, jak ważne jest szkolenie załogi, jak celować bombami i rakietami, plus kilka ciekawych taktyk walki i porad. Zapraszam do oglądania. W przypadku zakładki uzbrojenie sprawa wygląda dość prosto. Samoloty szturmowe są przystosowane do noszenia dużej ilości ciężkiego uzbrojenia, więc by być efektywnym na polu bitwy, najlepiej wziąć najcięższy zestaw, w tym przypadku rakiety R S sto trzydzieści dwa i cztery bomby po sto kilogramów. Ponieważ ze względu na naturalną ociążałość samolotów tego typu nie będziemy zawsze w stanie idealnie wycelować, więc wielkość boom, jakie zrobimy przy użyciu naszej broni, zadecyduje, czy zniszczymy ten cel, czy nie. W zakładce Shell Racks sprawa wygląda również prosto. Amunicja przeciwpancerna do działek to podstawa, a do karabinów maszynowych najlepiej sprawdza się ammo do ataku z zaskoczenia lub w zależności od naszych upodobań amunicja z pociskami typu A P i T. Opcja odległość celowania oznacza odległość od naszego samolotu, w jakiej ogień działek i karabinów maszynowych będzie się koncentrował w jednym punkcie. Warto określić odległość, z której najwygodniej jest Wam rozpocząć ostrzał celu naziemnego i odległość, przy której podrywacie samolot do góry. Ja na przykład rozpoczynam ostrzał siedmiuset metrów i odrywam maszynę przy około stu pięćdziesięciu do dwustu metrów. W moim przypadku więc opłacalne jest ustawienie odległości celowania pomiędzy trzysta a sześćset, czyli domyślne czterysta lub pięćset powinno okazać się najlepszym rozwiązaniem. Ja jednak osobiście polecałbym Wam wykonanie kilku prób i ustawienie tej opcji według indywidualnych potrzeb. Tak jak wiecie, lub może nie, im lżejsza jest broń, której używamy, tym więcej możemy zabrać do niej amunicji. W tym punkcie pokażę Wam, jak zaoszczędzić maksymalną ilość amunicji używając broni jak najmniejszego kalibru do niszczenia celi naziemnych. Co za tym idzie, punkt będzie szczególnie przydatny dla graczy grających na bitwach historycznych, więc radzę im słuchać. Warto również podkreślić, że cel, który możemy zniszczyć lekką bronią, można zniszczyć także cięższą. Na przykład cele, które możemy zniszczyć działkiem, możemy zniszczyć również rakietą. Pod następującymi skrótami K M, C K M, R K T i B M B będą kryć się kolejno karabiny maszynowe, działka, rakiety i bomby. A obok nich będą wypisywane jednostki, które możemy nimi zniszczyć. K M. Działo przeciwlotnicze, artyleria, samochód opancerzony, barka desantowa, patrolowiec. C K M. Lekki czołg, średni czołg. R K T. Ciężki czołg, transportowiec, lekki bunkier po posłaniu pary rakiet, most przy posłaniu ośmiu rakiet. B M B, ciężki czołg, transportowiec, lekki bunkier.
Szkolenie załogi jest bardzo ważne. O ile pilota możemy zostawić w spokoju, inwestując mniejszą część doświadczenia, to o tyle bardzo istotni są strzelcy, bo to nasza ostatnia deska ratunku, gdy ktoś wejdzie nam na ogon. I obsługa naziemna, bo nieraz będziemy musieli lądować na uzupełnienie amunicji i naprawę, a przy tym naprawdę przydatna jest duża szybkość obsługi naziemnej. Według mnie naprawdę warto zainwestować w szkolenie na poziom eksperta, ponieważ po nim naprawdę odczujecie ogromną zmianę. Celowanie rakietami jest dziecinnie proste i na arcade, i na H B, jeżeli umiemy obsługiwać celownik do rakiet. Jest to pionowa kreska z przecinającymi ją liniami oznaczającymi kolejno sto, dwieście, trzysta i pięćset metrów. Gdy chcemy wystrzelić rakietę, wystarczy wycelować odpowiednią linią w nasz cel. Z bombami jest już trudniej. O ile na arcade mamy standardowy celownik, o tyle na bitwach historycznych już nie. Bombardowanie z lotu nurkowego nie wchodzi w grę, bo samolot szturmowy jest zbyt ciężki i jest ryzyko, że zamiast wznieść się w powietrze, to rąbniemy z impetem o ziemię. Ze względu na to, ja używam metody używanej historycznie podczas bitwy na przykład pod Kurskiem. Gdy mamy do czynienia z celami poruszającymi się w kolumnie, robię przelot wzdłuż niej, zrzucając po drodze bomby. Ważne jest tylko to, by samolot nie był wtedy przechylony na żadne ze skrzydeł, bo bomby mogą wtedy spaść obok celi. Okej, to by było na tyle w tym niezbyt długim poradniku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to możecie docenić mój wysiłek, dając łapkę w górę albo klikając przycisk subskrybuj. Mówił dla was Leonex, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pozdrawiam.